Tej strony Koniara osiem dwa jeden. A w dzisiejszym odcinku będzie Toca Boca. To jest mój pierwszy taki odcinek z Toki Boki, ale również to jest mój pierwszy odcinek z głosem, także mam nadzieję, że nie będziecie mnie hejtować i że odcinek Wam się spodoba. Dobra, już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. To będzie, uwaga, ten domek, o ten kremowy. Także wchodzimy. Jesteśmy już w domku, także zapraszam Was do niego. To jest ogródek, taki po prostu, jakieś rowery i takie rzeczy. Tutaj jest wejście i tutaj są rzeczy dla konia, bo jedna dziewczyna jest koniarą. Tu są kurtki, jakaś skrzynka taka, nie wiem po co mi ona, ale po prostu jest. Tutaj ją sobie położymy. Jakieś legowisko i takie najpotrzebniejsze rzeczy. Tutaj jest winda i obok jest jakieś legowisko po prostu i jakaś szafeczka. Tutaj jest kuchnia. Taka klasyczna po prostu zwykła kuchnia. Tutaj wyłączę gaz. Em, są jakieś kubeczki, jedzonko, jakiś taki kwiatuszek, sama nigdy nie wiem gdzie go dać, po prostu jest ładny, dam sobie go. Po prostu damy go tutaj na razie. Um, no po prostu podstawowe rzeczy. Tutaj jest jadalnia. Jest jakiś czajnik, walizki, bo tutaj też jest taki kącik. Więc no. Ej, dobra, nie wiedziałam o tym. Um, ogólnie to teraz odkryłam, że ten kwiatek się zmienia. Także w komentarzach napiszcie, który Wam się najbardziej podoba. Ten, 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 czy ten. Na razie zostawię ten, a wpisz, wypiszcie w komentarzach, który mam zostawić. Tutaj jest salon i tutaj są dwa kotki, które teraz Wam przedstawię. To jest Simba, a to jest Koko. Oba kotki mają dwa latka. Ale dobra, tutaj mamy jakiś stoliczek z herbatką. Tutaj nalejemy. Mm, jakiś pilot, telewizor, po prostu klasyczne. Um, taki telefon. On jest naprawdę fajny, jeżeli chodzi o wystrój. Mm, jakiś kwiatek, po prostu zwykły salon. No, taki klasyczny. To jest bardzo fajne, bo tutaj jest takie duże okno z widokiem na podwórko. I teraz mamy wielki ogród. Taki przepotężny ogródek.
Jest tutaj jakaś trampolina, jakieś do rozwieszenia prania, jakiś grill, basen, bo ja to robiłam w wakacje z myślą o dzieciach, żeby miały co robić na wakacjach. Także no, taki po prostu ogród ładny. Mi się bardzo podoba. Teraz przejdziemy na drugie piętro. Jesteśmy już na drugim piętrze i teraz Wam przedstawię moją rodzinkę, a potem zwierzęta. Także tak wygląda moja rodzinka, a teraz po kolei Wam je, ich przedstawię od najstarszego do najmłodszego. To jest tata Marcin, który ma trzydzieści siedem lat. To jest mama Karolina, która ma trzydzieści pięć lat. To jest starsza siostra Julka, która ma piętnaście lat. To są bliźniaki Kacper i Aurelia, którzy mają jedenaście lat. A na koniec mała Oliwka, która ma roczek. Teraz przedstawiam zwierzaczki. To jest piesek Misia i on jest, ona w sumie, to jest piesek Aurelii. I ona ma um, trzy lata. To jest Hafi i ona ma, um, ona ma um, sześć lat. A to jest Kuleczka. Um, jakby nie miałam za bardzo pomysłów. Pewnie zmienię jej jeszcze imię, ale no, na ten moment to jest Kuleczka po prostu. I ona ma dwa latka. Dobra, już nie przedłużam i oprowadzę Was po moim domku. Tutaj jest pokój rodziców i e, Oliwki. Mm. Tutaj mają łóżko, mm, szafę. Ym, też jest łóżeczko dla Oliwci. Taki kącik właściwie. Mm. No i po prostu taki zwykły pokój rodziców. Taki klasyczny. Teraz koło windy. Tutaj jest po prostu legowisko dla pieska i jakieś dwa obrazy. No i kwiatki na ścianach. Pokój syna, Kacpra. Jakaś trampolina, piłka. No i biurko, łóżko. Po prostu, po prostu jakiś pokój, żeby coś było, nie umiem robić. Ma też całkiem sporo ciuchów. Nigdy nie umiałam znaleźć ciuchów dla syna, ale teraz już się przekonałam. Także no. Tutaj jest łazienka. Nie wnikajcie. Um, Nie lubię się tam droczyć z tym światłem, ale no, muszę to przeżyć. Mm. No to po prostu łazienka, jest jakiś odkurzacz. Tutaj rzeczy do skincare'a siostry młodszej. No i po prostu jak, e, klasyczna łazienka, jakaś pralka. Po prostu, żeby coś było. Tutaj jest pokój Aurelii. Em, tak jak mówiłam, jest koniarą, także ma hobby horsy, ma zdjęcia z końmi. No. Tutaj ma dwa krampety, ale jej kolekcja się powiększy. Też ma sporo ciuchów. I tak jak mówiłam, to jest piesek jej. Także no, ona się maluje i to są jej rzeczy do skincare'a. Ale po prostu tutaj je dałam. Ma też kapibarkę w pokoju, w łazience też jest kapibarka. Mm. Ona jest tiktokerką taką. Lubi nagrywać tiktoki i takie tańce ogólnie lubi. Yy, gra też na ukulele. Całkiem dobrze. Także no, ale niedługo już gra. Jeszcze w sumie gra. Mm. I ona chodzi razem do klasy z jej bratem, bliźniakiem. Przechodzimy na trzecie piętro. Jesteśmy już na trzecim piętrze, a to jest pokój najstarszej córki. Przedstawię Wam teraz jej pieski. To jest Luna, która ma pięć lat. To jest, a to jest Black, który ma cztery lata. Tutaj jest takie wejście, jakaś pówka, legowisko dla pieska i jakieś torebki. No i winda. Tutaj jest sama Julka. Siedzi sobie przy biureczku i coś pewnie robi na laptopie. Mm, tutaj ma wielki, wiele książek do szkoły. Bo tutaj ogólnie wszystko jest do szkoły. Tutaj ma e, taką mini szafę, taką z ciuchami jej ulubionymi w sensie, e, po które często sięga. I y, tutaj ma toaletkę z kosmetykami i rzeczami do skincare. Ale tutaj też mam parę rzeczy do skincare'a. Tutaj mam mgiełkę z Sol de Janeiro. Mm, tutaj się coś... Ten, ten. Dobra. Tutaj ma łóżko i legowisko dla Blacka. Ma takie same dzwonki, jakie są u rodziców. Takie.
Takie fajne dzwonki. Em, no i tutaj ma łóżko. I no, taki po- mi się bardzo podoba ten pokój. Mm, dajcie znać, y, jak Wam się mój domek podoba w skali od jeden do dziesięciu. Napiszcie w komentarzach. I czy chcielibyście więcej filmów z Toki Boki. Dobra. Ym, no to y, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. I mam nadzieję, że jeszcze taki jakiś wleci na mój kanał. Także pa!